W dzisiejszym odcinku, widzowie, będziemy przeglądać memy o mnie. Tutaj mamy taką zakładkę memy o mnie. Tutaj, widzowie, widzicie to memy o mnie na moim serwerze Discord. Witamy na memy o mnie. I tutaj mamy fajny mem, który zrobił Idgore. Ty, kiedy nagrywasz live'a. No, taki jestem, gdy będę nagrywać live'y. Chyba ten live się rozpocznie za 5 godzin, więc warto chyba wbić, nie? Dobra. <laughs> To jestem ja, tak się nazywam na Discordzie. Widzowie, Cookie VCR. Macie tutaj Discorda, Cookie, macie tutaj mojego Discorda, Cookie VCR, hashtag 7683. No, macie mojego tam Discorda. No. Tak więc tutaj jest mem, który ja zrobiłem i kolejny mem, który... To jest laptop Cytryny. Tak, to jest laptop Cytryny. Kiedy gonią go widzowie. Cytryna, bardzo dziękuję. Jesteś na odcinku. Itkore. Ja mam Intel i trójkę pierwszej generacji. Widzowie, my mamy i dziewiątkę drugiej generacji. No, tacy są widzowie, że macie takie dobre procki. Itkore ma małego. A, dobra. Ja się z wami widzę, że gram, no i narka.